Do tego ćwiczenia będzie nam potrzebny jakiś y, woreczek, może być jakaś y, torba. Y, chodzi o to, żeby nie była przezroczysta, żeby przez nią nic nie było widać. Y, wcześniej sobie do niej powrzucałem kilka elementów z pokoju Heli, y, kilka rzeczy i zadaniem y, dziecka polega na tym, aby bez kontroli wzrokowej wkładało sobie rękę do środka, spróbowało zlokalizować jakąś rzecz, nazwać ją i wyciągnąć i sprawdzić, czy to jest ta rzecz, o której ona myślała. W ten sposób rozbudowujemy też czucie właśnie dziecka, jego wyobraźnię i układ dotykowy. Dobra, Hela, zobaczymy, czy uda Ci się odgadnąć rzeczy, które tutaj schowałem dla Ciebie. Wkładaj rękę. Pomyśl, co to może być z Twojego pokoju.
Już wiem.
Mów.
Lalka Lego.
Jeszcze raz, głośno.
Lalka Lego.
Wyjmij. Tak, chłopczyk Lego, zgadza się. Dawaj, dalej.
Ptaszek plastikowy.
Spróbuj zobaczyć. Tak jest, ptaszek, okej.
Klocek.
Klocek? Dawaj, zobaczymy, nie wiem. Dobrze.
Piłka.
Tak, piłka, kulka, piłka.
Dinozaur, który wypuszcza kulki.
<laughs> Tak jest, gniotek. Coś tam jeszcze zostało? A, jeszcze zostały dwie rzeczy.
Klocek.
Tak, klocek drewniany tym razem.
Ptaszek.
A gruszka z materiału.
Grubosz.
Ok, super. Zmieniajcie elementy, zmieniajcie się w parach. Wtedy ta zabawa będzie dużo, dużo fajniejsza, przyjemniejsza i ciekawsza.